W tym miesiącu w maju na makiecie można powiedzieć, że słabo doszło, bo tylko doszedł na tą makietę tylko ten autobus. Autosan H9. A to, że mam już trzeci Autosan. Ten był jako numer pierwszy. PKS-owski, ten MZK. Jeszcze mam Autosana H10. No tutaj jest H10 Autosan przy tramwajach. Także w tym miesiącu, w maju, niestety mało się kupiło do makiety. Były też inne wydatki ważniejsze w tym miesiącu. Ale nie zawsze. Ale będzie ładniejsza makieta. Ten dworzec w ogóle PKS-owski, jak dojdą pasażerowie. Będą stali w kolejkach do autobusów.
Już po 21 roku życia zaczynają pojawiać się zmarszczki, a skóra traci jędrność.
Autosanik tutaj ma swoje miejsce.
Z wiekiem może spadać ilość kolagenu, koenzymu Q10 i kwasu hialuronowego.
Także na tej makiecie doszedł tylko ten autosanik.
Tabletki Labotex Skin dostarczają je od wewnątrz. Mają retinol, biotynę i niacynę, które korzystnie wpływają na utrzymanie zdrowej i pięknej skóry.
Ogóreczki też są.
I to jest cała tajemnica. Labotex Skin. Odkryj piękno skóry.
Przegubowym takim jechałem w sobotę na nocy muzeum w Warszawie. No a na tej makiecie to tylko doszedł ta platforma z tymi autami wojskowymi, jak i te cztery platformy kartonowe, które skleiłem na podwozia Zanglarek
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
i czołg Tygrys, moździerz na podwoziu Tygrysa, jak i niszczyciele czołgów na podwoziach Pantery. O, ostatnia okazja tego parowoza, bo ten parowóz zniknie. Znaczy nie zniknie, tylko będzie zabudowany pancerzem. Będzie przerabiany na pociąg pancerny. Ale to muszę mieć więcej czasu.
Sponsorem programu jest właściciel marki Pyszne.pl, serwisu do